Witam Was serdecznie. W tym filmie montuję radio Alpine CDE 173BT. To jest dokładnie to radio z zielonym podświetleniem. Radio te wyróżnia się CD, Bluetooth, MP3 z USB, AUX, wszystko w jednym. Dobra, jak poprawnie podłączyć to radio do samochodu, aby była taka sytuacja, że pamięć będzie zachowywana zawsze, nawet po wyłączeniu kluczyka, a po wyłączeniu kluczyka ma radio gasnąć. Czyli jak przyjeżdżamy powiedzmy pod sklep, wyciągamy kluczyk, radio nam gaśnie. Wchodzimy do samochodu, wkładamy kluczyk, przekręcamy do zapłonu i radio już dostaje zasilanie, ale nie traci pamięci zapisanych ustawień oraz zapisanych stacji radiowych i tym podobne, czyli pamięci. Po pierwsze, musimy zlokalizować w swojej kostce ISO, jaką mamy w samochodzie, w których pinach mamy 12 V stałe oraz gdzie jest 12 V po zapłonie, czyli wtedy, gdy kluczyk przekręcimy, tam się pojawia 12 V, a gdzie, gdy wyłączymy kluczyk, wyciągniemy, znika. W jaki sposób najprościej to zrobić? Albo skorzystać z instrukcji, jaką mamy do radia. Zaraz Wam pokażę coś. Zazwyczaj jest opisane tak jak tutaj w ten sposób. Tutaj zazwyczaj jest tak jak podaje instrukcja, czyli kolor żółty to jest baterii, czyli akumulator bezpośrednio, a czerwony to jest ignition, czyli zapłon, oraz GND, czyli czarny, czyli masa. Tak więc wystarczy sobie wziąć miernik, nawet najtańszy, tak jak tutaj widzicie, ustawić go na 20 V prądu stałego, czyli w lewo o raz, dwa, o 3 obroty. Czarną sondę, którą tutaj mamy przyłożyć do GND na instrukcji, czyli do czarnego przewodu w kostce. Tak więc wystarczy sobie kostkę z radia przypiąć, wtedy patrzymy w te przewody, które mamy z kostki, tutaj te kolory. Bo te kolory w samochodzie nam się nie będą zgadzać, więc będziemy musieli na oślep szukać. Dlatego warto po prostu przyłożyć sobie kostkę z radia i szukać czarnego, czarny przewód. Można sobie zobaczyć, który to po prostu będzie pin łączył się. Albo po prostu z tej strony w czarny wsadzić czarną sondę, czyli masę, minus, dokładnie. A jeżeli chodzi o, tak jak instrukcji podają, kolor żółty według instrukcji jest to baterii, czyli akumulator. I tam powinno być non-stop, bez kluczyka zasilanie. Tak więc patrzymy sobie w kolor żółty. Żółty kolor mamy tu w samym rogu, czyli tutaj ten przewód z kostki ISO. I wciskamy sobie tutaj czerwony przewód naszego miernika i patrzymy, czy rzeczywiście bez kluczyka wsadzonego, czyli teraz bym musiał wyciągnąć kluczyk, bez kluczyka, czy tutaj jest 12 V. Jeżeli nie będzie, to prawdopodobnie mamy w naszym samochodzie na odwrót. Opel, Volkswageny i jeszcze jakieś samochody mają odwrotnie akumulator z zapłonem, po prostu odwrotnie kabelki. Dlatego też wielu producentów ma na tych przewodach żółtym i czerwonym takie złączki, które wystarczy po prostu od siebie odczepić i włożyć na odwrót. Tak jak już tutaj zauważyliście, ja to zrobiłem. To jest samochód Opel Astra G i tutaj trzeba było tak zrobić. Czyli gdybym miał podłączony oryginalnie, czyli tu zamiast na czerwonym dochodzić, co tu powinno dochodzić po zapłonie, to dochodziłoby stałe napięcie. A tutaj, czyli tam akumulator, który powinno dochodzić bezpośrednio, czyli do pamięci, dochodziłoby zajść po kluczyku, czyli po zapłonie. Czyli sytuacja byłaby taka, że radio by gasło, ale też nie pamiętałyby się ustawienia, czyli to by było złe. Poprawnie jest podłączyć w tym samochodzie w ten sposób, czyli po prostu na odwrót żółty tu pozamieniać. Tak jak mówiłem, dochodzi się do tego poprzez sprawdzenie napięcia, bo jeżeli w instrukcji mamy, że czerwony to jest zapłon i na czerwonym na przykład po wyciągnięciu kluczyka dalej będzie napięcie, to akurat czerwony w tym wypadku, tak jak ja sobie tu oznaczyłem, powinien być połączony z żółtym. Czyli trzeba wtedy zamienić. Gdyby była sytuacja tak jak jest w instrukcji, to trzeba zostawić kable tak jak są, czyli kolor z kolorem tak jak były. Ja tutaj zamieniłem i jest ok. W sytuacji, gdybyśmy chcieli radio, żeby pamiętało ustawienia, i druga sprawa, żeby po wyłączeniu kluczyka można było spokojnie włączać radio i żeby się nie wyłączało, trzeba odłączyć opcję wyłączania po zapłonie. Tak więc w moim przypadku zapłon ignition jest na odwrót, czyli nie czerwony to żółty, czyli patrzymy sobie w żółty przewód, to jest ten gruby tutaj, to jest po zapłonie. Ja rzeczywiście go sobie sprawdziłem i na nim znika napięcie, gdy mamy kluczyk wyciągnięty. Ten kabel tu odłączamy, ten żółty, i ten czerwony przewód od radia, czyli od strony radia, podłączamy do tych przewodów. O, czyli ten czerwony by trzeba połączyć z tymi przewodami. Alpine Radio ma tak fajnie zrobione, że już ma wyprowadzone tutaj taką złączkę specjalnie pod ten cel. Zobaczcie, że wystarczy rozłączyć tu przewody i tu jest damskie wejście, a tu jest męskie i to, co tu wypniemy, to czerwone wsadzamy w to czerwone i wtedy sytuacja jest taka, że i pamięć jest, i non-stop zasilanie radia jest. Minusem jest, że ciągle zasilane radio, powiedzmy po jakimś czasie może rozładować nam samochód, czyli powiedzmy, nie wiem, ja już testowałem, że auto może 2 tygodnie na parkingu lotniska spokojnie stać, przyjadę, normalnie odpala i nie ma z tym problemu, ale są osoby, które stwierdzały, że takie rozwiązanie rozładowało akumulator w ciągu kilku dni w jakichś radiach. Przypuszczam, że jest to nieprawda, albo jest to prawda, że akumulator już po prostu był zdechnięty Proszę wybaczyć za takie kolokwialne nazwanie, ale wydaje mi się, że akumulator był po prostu stary, instalacja elektryczna, samochód też stary, ale najbardziej oczywiście instalacja tu ma, albo radio było po prostu stare, bardzo prądożerne, nawet w trybie wyłączonym. Ja takiego problemu nie mam. Radio powinno mieć, tak samo jak i Kenwood, ten Alpine i inne, taką opcję, że po na przykład 20, 40 lub 60 sekundach zasilanie radia gaśnie i po prostu się wyłącza, przechodzi w tryb standby, czyli wszystko się tu wyłącza. Ale jakby nie było, minimalnie ten około 1 W poboru bierze prądu. Nie jest to dużo i jestem przekonany, że w sprawnym aucie z akumulatorem sprawnym, nawet jak 2-3 tygodnie auto zostawimy, to kompletnie to rozładowanie akumulatora spowodowane radiem będzie minimalne i nie powinno wpłynąć na problem z odpaleniem samochodu. Większość samochodów ma takie coś, że w komputerze, że jeżeli napięcie spadnie poniżej 8 lub 9 V, to już potem nie da się, po przekręceniu kluczyka jest cisza, kompletnie nic nie odpala. Trzeba doładować akumulator z innego samochodu. Ja takiego problemu nie miałem, przyjechałem po 2 tygodniach ponad z urlopu, auto tak jak stało na parkingu, tak odpaliło bez najmniejszego problemu, akumulator sprawny, rok temu kupowany, Centra Futura i nie miałem z tym żadnego problemu, więc pewnie jak stary jakiś akumulator albo alternator już niedoładowujący, czyli alternator niedoładowany, często jeździmy po mieście, ja akurat tak jeżdżę i ja nie miałem z tym problemu, więc w przypadku gdy ktoś podłączyłby to radio w sposób tak jak tu mówię, czyli ten żółty, nie żółty, żółty, tylko ten czerwony odpinamy i ten czerwony podpinamy do tej złączki, czyli mamy non-stop zasilane radio, wyciągamy kluczyk, też działa radio, na przykład zostawiamy, nie wiem, dzieci w samochodzie, oczywiście z kimś dorosłym i oczywiście nie na słońcu, ale chcą sobie puszczać radio bez kluczyka, no to podłączamy w ten sposób. Ten żółty jest wtedy, czyli od ignition, czy od zapłonu, 12 V jest rozłączony i w ten sposób mamy radio non-stop zasilane. Ja jednak zostawię standard, czyli żeby radio miało pamięć podłączoną non-stop i żeby podczas wyłączenia kluczyka ze stacyjki wyciągnięcia, żeby radio gasło. Mnie taka opcja tutaj w tym wypadku dzisiaj satysfakcjonuje i tak to podłączam. Tak więc jedyną opcją przy radiu, oczywiście na samym początku, tak jak instrukcja mówi, trzeba w akumulatorze rozłączyć klemę ujemną. Dopiero wtedy możemy podpinać radio. Nie podpinajcie radia, gdy klemy są założone, czyli tak, że po prostu wkładacie kostkę i sobie wkładacie do radia. Jest ryzyko upalenia radia, spowodowania jakiegoś problemu. Zawsze powinno się podpiąć wszystko zgodnie z instrukcją i dopiero wtedy klemę nałożyć i powinno być ok. Tak zaleca producent radia, ja też tak zalecam, chociaż jest to niewygodne, bo trzeba tam kluczyk wziąć i odłączyć klemę, ale tak jest bezpiecznie, a radio instalujemy na kilka lat, tak więc dobrze zamontować je raz, a porządnie, niżeli potem mieć jakiś problem z radiem i coś na przykład nie będzie działać, albo w ogóle nie będzie działać, albo jeszcze jakiś bezpiecznik pójdzie i będziemy dodatkowo latać i kombinować. Dobra, tak więc ja tutaj już radio mam podpięte, tak jak widzicie, żółty z czerwonym tylko zamieniłem, nie odpinam ignition po zapłonie, czyli zapłonu 12 V.
I nie podpinam w ten sposób, czyli żeby na stałe było zasilanie. Zostawiam tak jak jest. Już to omawiałem, więc nie będę powtarzał. Radio już jest podłączone. Kluczyk jest akurat wsadzony, ale odkręcony, więc jeszcze nie ma zasilania. Więc teraz sobie odpalimy zaraz radio, tylko wsadzę je do kieszeni i zobaczycie, jak to będzie wyglądać.